Witam Was ze studia podcastowo-muzycznego Weazel News, kochana społeczność Los Santos. Dzisiaj wraz z ekspertem finansowym, doradcą inwestycyjnym, panie, panem Mariuszem Psikutą porozmawiamy o formach inwestycji pieniędzy i kapitału w naszym kochanym mieście. Dzień dobry, panie Psikuta.
Dzień dobry, dzięki za zaproszenie, Jerry.
Dobrze, przejdźmy do pierwszego pytania. Myślę, że nurtuje ono wielu świeżych mieszkańców naszego miasta. Jakie formy inwestycji pieniędzy są warte uwagi w naszym mieście, panie Psikuta?
Dobre pytanie, Jerry. W naszym mieście możemy się cieszyć różnorodnymi formami lokat pieniężnych. Są nimi wszelkie nieruchomości, pojazdy, akcje giełdowe, kryptowaluty i kontrowersyjne, ale również warte uwagi zdrapki.
Mm, to bardzo ciekawe. Która z powyższych opcji według Ciebie wiąże się z najmniejszym ryzykiem utraty kapitału?
Są to bez, są to bez wątpliwości akcje giełdowe i kryptowaluty cechujące się stałym kursem. Mimo że pojazdy i nieruchomości również trzymają stałą wartość, to akcje giełdowe oraz kryptowaluty najłatwiej upłynnić z powrotem w gotówkę, co pozwala nam na szybki powrót kapitału do kieszeni.
Mm, ciekawe. Wspomniałeś o zdrapkach jako formie inwestycji pieniędzy. Co masz na myśli? Czy uważasz, że hazard to rozsądna forma inwestowania pieniędzy?
Tak, mimo że hazard może prowadzić do szybkiej utraty kapitału, może być również, jeżeli rozsądnie dysponujemy środkami, szybką i bardzo, bardzo ryzykowną, bo to skuteczną drogą do wzbogacenia się.
Bardzo ciekawa opinia. Czyli podsumowując naszą rozmowę, zdrapka może być dobrą formą inwestowania, inwestowania pieniędzy, jeżeli zaakceptujemy ryzyko i zrobimy to z głową. Dobrze, bardzo ciekawa informacja. Panie Psikuta, a co pan sądzi o nieruchomościach i inwestowaniu w nieruchomości? Uważam, że to dosyć skrajna opinia, że nieruchomości są dobrą inwestycją, ponieważ jak wiemy, niełatwo jest sprzedać nieruchomość.
No wiesz, Jerry, nieruchomości, podobnie jak auta, są inwestycją, która pełni raczej rolę ochrony kapitału przed inflacją. Inwestując w auta i nieruchomości nie dorobimy się dużej kwoty, ale obronimy kapitał przed rosnącymi cenami.
Mm. Czym kierować się przy zakupie auta lub nieruchomości pod inwestycje? Czy mamy kierować się popularnością danej lokalizacji przy nieruchomościach, czy może ceną? Czym wyższa, tym lepsza?
No, należy pamiętać o tym, żeby szukać takich lokalizacji nieruchomości i modeli aut, które są najbardziej popularne i będziemy w stanie je szybko upłynnić z powrotem w gotówkę, sprzedając je innym obywatelom.
Rozumiem. Czyli jakby pan miał powiedzieć taką złotą zasadę, jakie nieruchomości są najbardziej popularne?
Przy nieruchomościach najlepiej kierować się kwotą. Najłatwiej upłynnić tanią nieruchomość, ponieważ jest na niej, na niej, na nią największy popyt. Co do aut, jest trudniejsza sprawa.
Rozumiem.
Należy inwestować w popularne modele, na, na które również jest duży popyt. Ładna wizualka na pewno również ułatwi już odnalezienie klienta.
Dobrze, czyli że przy inwestowaniu w takie e, rzeczy jak auta i nieruchomości, na, naszą taką złotą zasadą inwestycji jest klient. Musimy kierować się tym, co akurat najłatwiej będzie nam sprzedać w momencie, kiedy będziemy chcieli z tej inwestycji się wycofać, tak?
Tak.
Dobrze, dziękuję bardzo. Podsumowując naszą, naszą rozmowę, czy mógłby pan podać zasady, którymi powinien posługiwać się każdy inwestujący pieniądze obywatel?
No, po pierwsze, nie można stawiać na jedno źródło. Trzeba pamiętać, jak zawsze mawiam, każdy stół powinien mieć osiem nóg. Nie można, nie można stawiać tylko na jedną opcję inwestycji kapitału, ale na wiele różnych. To gwarantuje naszym środkom bezpieczeństwo. Myślę, że druga zasa- drugą zasadą powinno być nie zniechęcenie się po porażkach inwestycyjnych. Ka- yy...
Hmm, rozumiem, nie zniechęcanie się po porażkach inwestycyjnych. To jest bardzo ciekawe. Yy, tym bardziej, że jak wiemy, każdy popełnia błędy inwestycyjne. Myślę, że bardzo trafna uwaga. Czy jest jakaś trzecia zasada, którą powinniśmy, o której powinniśmy pamiętać?
Myślę, że ostatnią zasa- że ostatnia zasada, ale również ważna zasada jest uczenie się na błędach.
Mm, to racja, racja. Myślę, że to, to, ta zasada powinna się tyczyć każdego i nie tylko, inwest- nie tylko w inwestowaniu. Dziękuję Ci za program, yy, panie Psikutas. Yy,
Bez S, proszę pana, psikuta.
a, dobrze, dobrze, panie Psikutas. Yy, myślę, że wiele yy, mnie nauczył ten program i na pewno zastosuję pana rady w praktyce. A wam, nasi, nasi, a wam, nasi drodzy widzowie, dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia na bieżąco programów Weazel News. Z wami ze studia Jerry Kuciapa wraz z panem Mariuszem Psikutasem. Dziękuję, do widzenia.